Witam. Dzisiaj będziemy rozbierać takie o coś. To jest od sokowirówki bodajże. Silnik od praleczki Polara i mikserek z Elmera. Zobaczymy, ile miedzi z tego wyciągniemy. Zapraszam do oglądania. Zważymy sobie, ile silniczek waży od praleczki. 5 kg 245 gram. Zelmerek kilo 35 gram. I od sokowirówki 2 kg 350 gram. Bierzemy się za rozbieranie.
Rozbiórkę zaczniemy sobie od Zelmera. Śrubki oczywiście do śrubek. Pokryweczkę, silniczek. No, tu są jeszcze śrubeczki. Może to wyłamiemy? O nie. Nie chcę iść.
Łączniczki. Jeszcze to idzie jako złom. I mamy silnika. Śrubki, podkładki na miejsce. I mamy silniczek. Śrubków jeszcze nie odkręciłem.
To silniczek mamy rozebrany. Jeszcze mamy taką cewkę z pompki. Z pralki też ją rozbierzemy. Bierzemy się teraz za Delmerka. I na końcu silnik będzie z pralki.
To mikserek rozebrany, odlew aluminium, miedziucha, trochę złomu. Bierzemy się teraz za silniczek od praleczki.
Zapraszam na podsumowanie.
Także porozbieraliśmy silniczki. Mamy trochę aluminium, odlewy, trochę miedzi, trochę złomu, trzy wirniki, ten taki duży. Zapraszam na podsumowanie. Wagę mamy włączoną. Zaczynamy od złomu.
4 kg 10 gram, 0,70, 2,81. Teraz ważymy aluminium, odlewy. 765 gram po 5 zł, 3,83. Aluminium druty 115 gram. Nie wiem, jak to liczyć, policzymy po 4 zł 46 groszy. Teraz trochę mosiądzu, 20 gram, 34 grosze. I teraz ważymy sobie miedziuchę. I liczmy po 30 zł, 265 gram, 7,95. Jak się podobało, zapraszam do subskrybowania, komentowania i dziękuję za oglądanie.